Chcesz przygotować w domu lody orzechowe jak z najlepszej włoskiej lodziarni? To prostsze niż myślisz. Wlej do garnka sześćset dwadzieścia pięć mililitrów mleka trzy przecinek dwa procent. Blendując, podgrzewaj do czterdziestu stopni Celsjusza. Dodaj dwieście pięćdziesiąt gram naturalnej bazy do lodów Gelato Completa. Wlej dwieście pięć gram śmietanki trzydziestoprocentowej. Blendując, zagrzej do siedemdziesięciu dwóch, maksymalnie osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Garnek przykryj i wstaw na noc do lodówki. Dodaj sto gram pasty z orzechów laskowych sto procent, piętnaście gram cukru i trzy gramy soli. Zblenduj dokładnie. Przelej całość do maszyny do lodów. Mroź przez około dwadzieścia trzydzieści minut, aż do uzyskania kremowej konsystencji. I gotowe! Mmm, ale to jest pyszne!